Siema widzowie, witam was w drugim, y, w, y, w part dwa y, przejmowaniu bazy terrorystów. Jesteśmy siłami specjalnymi, bo ja kiedyś pracowałem i mamy grupkę sił specjalnych i terroryści, po, jak wiecie, są dalej w tej bazie, więc teraz idziemy właśnie ich pokonać. Dobra, leć, leć, leć! Dobra, lecimy do tej bazy tam, brawo, którą nam przejęli. I lądujesz tam, no. Dobra, ląduj, ląduj, ląduj. Tylko powoli, ląduj. Powoli. Dobra, wychodzimy, wychodzimy! Wychodzimy! Wszyscy. Pilot też. Znaczy pilot z powietrza strzela. Pilot do góry, pilot! Kurde! Kurde, czołg, straciliśmy ten. Kurde. Dobra, ja mu tutaj wejdę. Kurde. Uj. Dobra, gdzie on jest? No prawie wszyscy straciłem już większość ich. Kurde.
Nie.
Kurde, dostaję w kółko. Dobra. Dostał. Oj.
A to są strefy.
Dobra. Kurde, atakują. Ajdź. Uzbrojeni są. Mam za mało ludzi, słuchajcie. Dobra. Kurde. Dobra. Jest żołnierz ze mną z innego wojska. Jest też Super Starion, przyleciał kolejne wsparcie. Kurde. Dobra, mam snajperkę przygotowaną. Kurde, nie trafiłem za bardzo. Dobra, Super Starion. Pilot, chodź tu.
Nie. No pojechał!
Dobra. Kurde, kolejne wojsko. Ale to jest wojsko innego państwa, słuchajcie, tutaj przyjechało.
A teraz mi daj głos.
To jest nasze wojsko, dobra. Wsiadamy.
Teraz mówię w środku. Kupimy wam tego
Jeszcze jest twarde, bo nie wiem. Dobre?
Dobra, słuchajcie, mamy go. Bierzemy go, ale kolejni, słuchajcie, mamy problemy, bo ich tutaj coraz więcej jest. Dobra, wsiadaj, wsiadaj tutaj. Franklin, wsiadaj tu. Dobra, gdzie jest pilot? Gdzie jest pilot? Mamy duże wsparcie. Siły specjalne są już gotowe. Dobra, zastrzelony został. Szybko, dobra, wsiadamy, wsiadamy.
Wsiadamy, pilot. Pilot, dawaj, pilot, Olek.
Skrzydła to popsułem.
Szybko idziemy. No dobra, to nie mamy jak, słuchajcie. O kurde, dobra. Musimy się bronić. Kurde. Uważaj.
A ja nie chcę ginąć.
Dobra. To jest wojna, bratku.
Ej no!
Uważaj. Okej, słuchajcie, zostaliśmy ewakuowani. Eee, le, lecimy, dawaj, pilot, leć, leć. F cztery Phantom niektórych rozwalił. Nas prawie zastrzelił. O, tam jakiś helikopter, w kółko jakiejś wojny, tam jest jakiś helikopter. Dobra, leć tam, leć tam. I ląduj. Zostaliśmy ewakuowani, pojazdy opancerzone podjechały. Dawaj, dawaj. Trzeba, bo dobra, ja zeskakuję. Czekaj, ja zeskakuję. Dobra. Oj, kurde. Dobra, ała, apteczka. A dobra, uleczyłem się. Jak widzicie, strasznie dużo ognia tam jest. My idziemy. Dawaj. Kurde. Pilot, uważaj, bo F cztery Phantom. Dobra, idziemy.
No tam.
Widzę pojazd. Słuchajcie, udało nam się Franklina... A czy nie udało nam się tego Franklina odebrać? Dalej go mają przy sobie. Więc to slipa. Kurde, gdzie są? Straciliśmy jednego. Straciliśmy. Okej, idziemy. Idziemy, idziemy. Dobra, Viperka tu jest. Kurde, jest, dobra, jest, widzę, czekaj, bo tam jest Franklin. Uważaj, bo on, on ma Franklina, czekaj. Trzeba z nim negocjować. Czekaj, wchodzimy. Nie, za, nie, za, nie strzel w niego. Ej. Kurde, granat dymny! Wycofać się, wycofać się, to rozkaz. Kurde, straciliśmy jednego.
No
Kurde. Dobra. Jeden ranny, jeden ranny. Co z tym robimy? Czekaj, ja, ja od niego jakieś, weźcie go uleczcie, zobaczymy, co z nim zrobimy.
gówno zabiłem.
No.
Dobra, słuchajcie, no nie wiemy, gdzie jest teraz Franklin. Pewnie gdzieś uciekł ze stresu. Musimy, już powiem, po, po, powoli podbijamy tą bazę. O kurde. Jak widzicie. No kurde, wróg, wróg. Wróg. Wchodzimy. Siema, kolego. Dobra. Helikopter tu wylądował. Kurde, pojazd zniszczony. Uważajcie, tutaj F cztery Phantom lata. Oj, zniszczył ten helikopter. Dobra. Kurde! Wycofać się, wycofać się, wycofać się wszyscy. Za mną, za mną, za mną, za mną. O kurde, on to będzie lato, to ja nie wiem. Wchodzimy do bunkru, szybko.
No nie atakujcie, no my...
Okej. Dobra, czemu nie ma reszty? Jest tylko jeden ze mną ze sił specjalnych. A, bo straciliśmy pewnie. Dobra. Okej, słuchajcie. Zostaliśmy na chwilę zabrani z bazy, bo... Yy, tam, tam wyleciała bomba, taka duża. Przez to zniszczyła trochę, te, trochę rzeczy, więc musieliśmy się ewakuować, bo terroryści mają dostęp do takich jednych bomb y, balistycznych. Dobra, chodźcie tutaj i lecimy z pilotem. Ja wchodzę na karabin. Dobra, dawajcie, dawajcie, lecimy, lecimy, lecimy. Albo czekaj, jeszcze nie. Y, muszę do siebie tutaj. Dobra. Y, możemy lecieć, dawaj, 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 dawaj. Lecimy. Co jest?
No pomóżcie, bo mi trudno.
Okej. Dobra. I zeskakujemy. Weź na górę, na górę, na górę bardziej. Dobra, nieważne. Dobra. Kurde.
No
Strzelają! Szybko wychodźcie, Osprey na górę. O kurde, a pecytkach tam jest. Wchodzimy. Siły specjalne. Dobra, do bunkru, do bunkru, do bunkru. Bomba! Ten, granat, kurde, au. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Kurde! Wchodzimy, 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 wszyscy, wszyscy razem. Kurde! Okej, ja się muszę tutaj uleczyć trochę.
Auś. Ojdź. Nie pytajcie, dlaczego inaczej wyglądam, bo trochę zacząłem inaczej trenować, ale w następnym odcinku będę już inaczej, bo... Kurde! Jest Franklin, jest Franklin, jest Franklin! Jeszcze jeden! Kurde. Dobra, Franklina. Franklin za nami, Franklin. Dobra, bierzcie Franklina. Bierzemy, bierzemy. Uważajcie, baza prawie przejęta. Kurde, Osprey, nie strzelaj. Dobra. Ej, to nasz? Ej, Apacz, Apacz, uważajcie, Apacz! Dobra. Został zastrzelony. Idziemy. Gdzie jest Franklin? Oj! Kurde, bomby. Dobra, tu jest Franklin. Franklin jest najważniejszy. Potrzebujemy super staliona natychmiast. Albo spraya, szybko! Kurde, kapurtował się. Kurde!
No co to za chłopiec robi?
O kurde, uważajcie, bombowiec! B dwa, ja nie wiem, po co on taki... Szybko! Dobra, szybko, szybko! Wchodzimy, wchodzimy. Dość... Dobra.
No usiądźcie.
Czekaj, dobra, leć, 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 leć. Rozbił się! Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Bo atakuje! Kurde! O kurde!
No nie!
O kurde, ale bomba spadła! Szybko, dawaj, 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 dawaj! Coś się tam kapurtował, dobra! Dobra!
Musiałem.
Tu się, tutaj się jakiś robił super stalion, no. Gdzieś tam poleciał dalej. O kurde! Słuchajcie, poleciał ten. Kurde. Ten, yy, Ten... Ten pilot, który mnie... Ja, ja zeskoczyłem ze spadochronu i, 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 i jeszcze inna osoba. A tamten... Po, a ten... I ten pilot poleciał, słuchajcie, do innej bazy, bo my mamy kilka baz. Ja na razie jestem tutaj, bo to jest głównie baza, w której najwięcej czasu spędzam.
No jak ja go przejadę?
Dobra, słuchajcie, teraz robimy ostateczny atak na nich, więc widzimy się zaraz. Słuchajcie, lecę sobie w, aligat- w aligatorze, próbuję przejąć. O, już widzę, czołgi jadą i różne pojazdy.
No fajnie gdzieś tam ma.
Atakują nas. Dobra, ja lecę aligatorem.
No.
Atakuję te czołgi. Potrzebujemy jakiegoś wsparcia najlepiej. Bo ja sam latam aligatorką. Kurde. O kurde, ginę, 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 ginę. Oj, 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 oj. Potrzebuję jakiegoś wsparcia, nie wiem, no naszych wojsk. Oj. Co to za jakiś czołg, dobra. Jedzie A P C na pomoc, jedzie A P C na pomoc. Dobra. Kurde, czołg, K V F K, K V F K, K V F K, uważajcie. Dobra, drugi aligator leci. Ej, do, ej, aligator, dobra, to chyba Olek nim pilotuje. Weź go, za, weź zaatakuj tego czołg. Dobra. Kurde, zastrzelił nam pojazd A P C-kę. Teraz, bo no niestety musiałam się katapultować, bo jak wiecie, on ma katapultę, no bo tamten czołg mnie zastrzelił ten... Ja... Brakowało ostatnich sekund, żebym zginął. Dobra, widzę czołg.
Nie ogarniają zdrady.
Atakuję ten czołg, dobra. Potrzebuję wsparcia Olka. Dobra, czołg został zniszczony, to jest jakiś...
Ja chciał spraykę. Albo falcon.
Oj, dobra. To... To Franklin, dobra, to sorry, Franklin. Dobra, ostatecznie przejmujemy bazę. Już za dużo to przy... Dobra, ląduję. Dobra. Dobra, gdzie oni są? Okej, to już tylko ostatni.
Dobra, wchodzimy ostatni raz. Baza już powoli, widzę, mi się odechciewa. Jej. O kurde, Franklin. Kurde, szybko, szybko, żeby mnie nie zauważył ten tamten terrorysta. Kurde, coś tam strzela. Dobra, pomóż mi. Kurde, dobra, jeden jest.
Ty.
Musiałem się ewakuować, bo za dużo ich było.
Nie!
Ostatni raz teraz przejmujemy. Już prawie wszyscy pokonani. Nie wiem nawet, nie wiem, czy już nawet nie wszyscy. Już nawet wszyscy nie zostali.
No.
Dobra, mam. Ostatni. Dobra, ostatniego pokonaliśmy. Ostatniego, to był ostatni. Albo nie, tu jest ostatni, czekaj, to jest ten. Dobra, dobra, został zastrzelony. To wszyscy już. Wszędzie pożar. Dobra, lądujemy, lądujemy, lądujemy. Słuchajcie, udało nam się przejąć bazę. Dobra, wszyscy. Okej, słuchajcie. Oj, udało nam się przejąć bazę. Więc widzimy się w kolejnym odcinku.